Witajcie, kochani telewidzowie, którzy łączycie się z nami poprzez telewizję R T V G oraz łącza internetowe. Dziś poznamy w Ewangelii, która na dzisiaj przypada, na osiemnastego grudnia, początki czy prapoczątki z życia Pana Jezusa, kiedy to jeszcze te momenty, zanim się począł. Usłyszymy w dzisiejszej Ewangelii, że Józef ma wziąć do siebie Maryję, która jest w stanie błogosławionym. On tego wszystkiego nie rozumie. Na początku chciał Maryję zostawić, porzucić, oddalić. A jednak ukazuje mu się anioł pański we śnie i mówi mu: weź Maryję za swą małżonkę. I ten człowiek, choć może nie rozumie tej tajemnicy w pełni, może nie jest do końca z nią pogodzony, zaznajomiony, jednak wypełnia Słowo Boże na swoją chwałę. Stąd, gdy w życiu przeżywasz chwilę niepewności, nie rozumiesz swojej sytuacji, nie wiesz, jak ją zinterpretować, jesteś w sytuacji niepewnej w swoim życiu, postąp zgodnie z wolą Bożą, jest to najlepsza opcja.
Święty Józef uczy nas, myślę, yy, także, zwłaszcza może w czasie Adwentu, umieć zmieniać plany. Zwłaszcza te, które może my sobie narzucamy, które okazują się potem wadliwe, błędne. Masz pewnie nieraz zaplanowane wydarzenie, swoją drogę życiową, ale Pan Bóg, widząc, że twoje plany mogą być bardzo pogmatwane, bardzo, nawet bym powiedział, grzeszne, Pan Bóg nieraz, zobacz, do twojego życia przychodzi z wydarzeniem, z osobą, z sytuacją, która będzie domagała się od ciebie zmiany planów. Pan Bóg ci będzie pokazywał, że droga, którą sobie zaplanowałeś, idzie, idzie w stronę śmierci. Więc póki możesz, jeśli posłuchasz głosu Pana Boga, poprzez głos księdza, poprzez słowo Pisma Świętego i zmienisz plan, ocalisz swoje życie i pójdziesz drogą szczęścia.
Ta Ewangelia zdarza się w naszym życiu. Józef, który powziął myśl, by oddalić Maryję, na głos anioła, który jest głosem samego Boga, <clears throat> zmienia decyzję zgodną z wolą Bożą. Może i ty usłyszysz słowo, które cię poruszy w kościele, od swojego rodzica. Może sam przeczytasz fragment Pisma Świętego i to poruszy twe sumienie, by zmienić swe życie, by oddalić się od grzechu, by złą drogę porzucić, by wybrać dobro, by pójść ku Chrystusowi. Są to właśnie takie chwile ewangeliczne, gdy anioł, gdy to Boże przesłanie, Boża Ewangelia Oświetla nasze sumienie, nasze życie, gdy my się zmieniamy. Otwórz swe serce na takie chwile.
Moi drodzy, Adwent to czas właśnie zmiany naszej drogi. Mamy jeszcze kilka dni Adwentu. Jeśli jest taka potrzeba, umiej zmienić swoje plany, swoją drogę i słuchaj się głos Pana Boga.
Do miłego zobaczenia.
Szczęść Boże.
And her gold is not enough.